Dzień dobry moi drodzy, salam alejkum, witam Was na moim kanale Kasia Latifa Moran. Przedstawię się dla tych, którzy mnie nie znają, może tutaj są pierwszy raz na tym kanale albo od niedawna. To się nazywam tak jak ten kanał, Kasia Latifa Moran. Mieszkam w Turcji od cztery i pół roku będzie. Mam trzy i pół letniego synka. Jestem osobą niewidomą i prowadzę ten kanał już od, no już dawno, chyba z pięć lat, będzie miał niedługo mój kanał. I bardzo się cieszę, że mnie oglądacie. I nawet są osoby, które oglądają od początku, to wiem i bardzo się cieszę. I jest już nas prawie tutaj dziewięć tysięcy, więc moi drodzy, subskrybujcie mój kanał, bo już niewiele brakuje do dziewięciu tysięcy. No i oczywiście zostawiajcie komentarze i polubienia pod moimi filmikami, bo dzięki temu ja mam lepsze zasięgi. No i a wy zostawicie subskrypcję, no to macie powiadomienia o nowych filmikach, które pojawiają się na moim kanale. No i oczywiście jak macie jakieś propozycje, to piszcie, bo no wiecie, z opóźnieniem, ale realizuję. Na wasze komentarze też się staram odpisywać, chociaż czasami z opóźnieniem, bo ostatnio to mamy naukę sikania, <laughs> ale, ale nie, Mikunia. No, no, Mikunio się... O, Mikusio! Mikusio! Mikusio się uczy robić siusiu i dziękuję Wam za Wasze rady, które tam mi kiedyś zostawialiście pod yy, filmika, pod filmikiem, bo Was pytałam, jak nauczyć dziecko. No i dwa podejścia robiłam, mi się nie udało, ale yy, ostatnio się tak zawzięłam, pomyślałam, nie no, już muszę go nauczyć. I korzystając z tych Waszych rad i rad tureckiej pani pedagog, bo sobie filmik tam oglądaliśmy z Ibrahimem, no to yy, już dobrze idzie, bo mały sam chodzi, robi siusiu, nauczył się ściągać sobie spodnie sam, tylko z zakładaniem problem, ale już idzie coraz lepiej. Oczywiście nie pokazywałam tego procesu, dlatego że, no wiecie, Mikunio, poczekaj Miszko, dlatego że, dlatego że, <laughs> yy, wiecie, no to są takie prywatne rzeczy, że potem mój Miko nie miał żalu, że ja pokazuję wszystko o nim, to nie pokazywałam, ale no i oczywiście stanęliśmy przed problemem, co zrobić z ubraniami, które są brudne, no bo ciągle tam, zanim się nauczył, ciągle się brudziły i musiałam ciągle prać i problem, gdzie wieszać. Mój mąż wymyślił rozwiązanie, nie takie, że będzie pomagał wieszać, czy <laughs> nowy sznurek <laughs> założy, tylko kupił suszarkę i zaraz Wam ją pokażę.
Moi drodzy, teraz Wam pokażę pomieszczenie, którego chyba jeszcze nie widzieliście. Po turecku nazywa się kiler. To jest takie pomieszczenie gospodarcze. I tutaj mamy tą zamrażarkę, ona jest taka, taka duża i tutaj jak będzie Kurban Bayram czy święto ofiarowania, to tutaj będzie to mięso yy, po-, położymy. Tutaj i mamy yy, proszek, tam płyn i tutaj ten fajny taki kosz podwójny, ja go bardzo lubię. Do jednego wkładam małego ubrania, a do drugiego nasze. No i tutaj ta szafa taka, tu jest, no nie, mąkę tam trzymamy, wiesz, jakieś takie rzeczy. I tutaj mamy pralkę po, na dole i na górze tą yy, suszarkę do, do prania, yy, do suszenia. I ja, ja też dawno chciałam ją mieć, tak myślałam o tej suszarce, bo wszystko szybko schnie dzięki temu, a szczególnie teraz w tej sytuacji naszej. I to się tak zamyka. I pan, który tutaj przycho-, przyszedł montować, to pokazywał mi, jak ona działa, że to jest ta gałka i na białe się przekręca raz tylko, a na kolorowe dwa, trzy, cztery. No i tutaj mi się włącza, to nie będę włączać, bo jest pusta. Yy, teraz.
Ayrıca Made in Poland.
Yy, że Polska to jest Bosch, to nie?
Tak, Bosch.
Bosch?
Ama Polonya'da yap.
To Bosch to nie jest Polska, a że Ibrahim mówi, że tu, yy, że w polskiej, w polskiej fabryce to była robi-, robiona, a to jest, ona ma tutaj ten taki, yy, Boże, sepet po turecku, taki pojem-, pojemnik.
Hayır, Polonya'da fabrikası Polonya'dan geliyor. Evet.
Teraz Ibrahim będzie patrzył, czy wyczyściłam. Nie, Ibrahim? Se bakacağım temizledim.
Ben bilmiyorum. Evet.
<laughs> Czy nie zauważyć.
Kontrol.
Yy, no i tutaj się też zbiera tak, taka, no wiecie, jak wełna, nie wełna, jak pamuk, jak taka wata, nie? Z tych ubrań, takie, takie coś. I tutaj się wyrzuca, yy, trzeba wyrzucać. I ba-, bardzo jestem zadowolona. Pierwszy raz jak włączyłam, to tak, yy, tak myślałam, że to jest pięć minut już, yy, no wiecie, już będzie wysuszone, a tak to działa, to suszyło i suszyło i godzina i myślałam, co to, czy to trzeba wyłączyć, czy się samo wyłączy. Nawet do Ibrahima zadzwoniłam, mówię, no co to zrobić, a Ibrahim mówi, czemu sama włączałam, nie mogłam na niego poczekać. <laughs> No i, ale no samo się wyłączyło i
Karşı ayrıca üstündeki o leğeni de göster. Türkiye'de leğen diyorlar. E, genelde giysi falan onun içine koyulup balkonda aynen.
jest tyle końca. A, i tutaj są no takie miski, to w Polsce też są. Ta mała i duża, to się lan nazywa po turecku. I tutaj pranie wkładałam na balkonie, na ba-, wieszałam na tym, nie na balkonie, tylko wieszałam na suszarce, albo, albo sus-, znaczy taką suszarkę stojącą na balkon wynosiłam i tam wieszałam. Mikunio, nie naciskaj nic, rybuś. To? Nie, Miko, nie wolno naciskać. I znak nie zamknięto się nie włączy. Nie na Miko, no to hajer, hajer, hajer. Oj, nasz ma, oj, nasz ma. No to tutaj tyle, wychodźmy stąd, bo Miko już przyszedł i będzie się bawił pralką.
Pokażę Wam, co kupiliśmy do naszego mieszkania w Polsce. I tutaj kupiliśmy niektóre rzeczy, dlatego że w Turcji taniej jest, bo ten no, złoty, jakby wartość złotego rośnie i bardziej się opłaca tutaj kupić. Tak na przykład yy, tutaj talerze, tu taniej pięćdziesiąt cztery części, część zabierzemy do Polski, część tutaj zostanie.
elli, elli dört parça. Şöyle çıkartabilirsin parçasını.
Yy, o, takie kwadratowe i Ibrahim wybrał, wolałam okrągłe, ale że tak będzie ładniejsze.
Şöyle tut.
I te miseczki, że lepiej zupa będzie nalewać. I trzeba kaselę. O,
Hı hı. Bu yavaş.
ciężko wyjąć. O, tu dwie wyjęły.
İki tane çıktı. Tak, su.
Taka, o, jak się naleje zupa, to rzeczywiście tutaj łatwiej trzymać, nie? I może rzeczywiście to nie był dobry pomysł z tymi kwadratowymi. Modne podobno są takie. I tutaj wszystkiego nie będę wyciągać, bo się, żeby się nie stłukło. Nasıl koyarız?
Normal yere koy istersen. Normal yere koy karşı.
O.
Bir sıkıntı yok.
Może na razie.
Yere koy, sonra kaldırırız.
Ibrahim, da. A tam jeszcze solniczka jest, coś tam. Dużo tego jest tych części. To się nie zamyka. Kapatmıyor şeyi.
Yok yok, kalsın öyle. Sıkıntı yok.
Nie wiem, że tak być. I tutaj jest czajnik, ale on jest nieotwarty. E, I czajnik taki, y, tak jak mieliśmy kiedyś, nie wiem, czy może niektórzy pamiętają, że był taki filmik, gdzie ja pokazywałam, jak się herbatę robi w Turcji. I pokazywałam dwa czajniki, taki zwykły, tradycyjny i elektryczny. No i to jest taki czajnik podobny do tamtego, tylko że nowszy model. I to był taki, że tam było kilka przycisków i herbatę można było robić, mleko takie dla dzieci, tam czterdzieści stopni, tam się woda gotuje na tą temperaturę. No i to on ma jeszcze jakiś filtr i można włożyć i kawę robić. W tamtym nie można było. A Wam nie pokażę na razie, bo jest zamknięte, to pudełko nie otwieraliśmy. O i tutaj takie garneczki, one się nazywają dżezwe. A w tych mleko małemu gotuję, bo Miko nie zrezygnował z mleka, no on lubi, żeby mu mleko ugotować. No i one są i duże, i małe, i średnie, tutaj są różne rozmiary. I Marta, ta moja koleżanka, wiecie, co była u niej kiedyś w zimie, ci co oglądają moje filmiki tak stale, to pewnie pamiętają. I umówiłyśmy się, że ona chciała, żeby jej kupić, że ja dam i kupię jej jedne takie, to no, yy, tego.
Bence, bence Marta mutlu olacak bunu duyunca.
Wierzę.
<laughs>
A to... Burdana, bo unuttum. A, tutaj są te. Też kupiliśmy szlaf, no tutaj ręczniki, szlafroki. Ja mam jeden, różowy i Ibrahim szary. Też nie będę wyciągać chyba. Czy kark mam, nie?
Yok, bence çok dağılır şimdi. O da aynı cezve.
A tutaj ta sama dżezwa chyba. Baszkana?
Şu bu kadar.
A, dobra, <laughs> co, co jeszcze?
<laughs> Yavaş yavaş.
Ibrahim mówi, że tyle. <laughs> No, to chyba pokazałam wszystko, co kupiliśmy. Yy, no tak powoli kupujemy.
Bak mesela şeyi gösterebilirsin. Ee, tabaklardan mesela tuzluk var. Onlar falan gösterebilirsin.
Trochę wiczka, no, a Ibrahim mówi, że jeszcze tam są solniczki, żebym pokazała.
Yok, az az.
Ja nie chciałam wszystkiego wyciągać, żeby się nie stłukło, że nie stłukło. I tam jest o, taka sama, ta jest taka sama. A, i chciałam jeszcze odpowiedzieć na pytanie, bo tam w komentarzu, które się pojawiło, jak z Turcji do Polski przesłać pieniądze najtaniej. Jest Visa takie coś, to jest Uygulanma. Ibrahim?
Evet, evet.
Yy, Uygulanma, nie?
Ee, neyi anlamadım tam.
Visa, Visa.
Ha, Visa, evet, uygulama.
Taka aplikacja Visa się nazywa, Visa. Yy, I przez nią najlepiej pieniądze przesyłać, bo jest najtaniej.
Ee, ayrıca bu reklam değildir.
I to nie jest reklama, tylko yy, wie, zapytała jedna osoba i chciałam dobrze doradzić, a może też ktoś też będzie z Was chciał, no, będzie potrzebował, to
Bilgilendirme amaçlı. Buradaki hiçbir ürün, hiçbir üründen e, reklam almadık. Onu da söyleyelim.
i, i właśnie mówię, że tutaj nie ma żadnych reklam takich płatnych, nie ma.
Sadece bilgilendirme amaçlı.
My tylko pokazujemy to, co my kupujemy. No i teraz jak to pytanie padło, no to pomyślałam, że odpowiem. No i żadne reklamy. <laughs> Moi drodzy, chwilę teraz do Was tutaj porozmawiam. O, tu mam wodę zwykłą, a tu mam truskawkową sodę. Ja tak za sodą nie bardzo, Ibrahim lubi. Zwykle kupował taką normalną, zwykłą, teraz owocową. Neden meyveli soda almış?
Çocukla birlikte içmek için.
A dla Mik, żebym pił z Mikiem razem, bo Miko też lubi tą <laughs> wodę.
<laughs>
A chciałam o czymś innym dzisiaj, czy nie o wodzie, tylko o czym innym. Bo takie się pytanie pojawiło pod ostatnim filmikiem. Tam pani napisała, że rozumie, że jestem muzułmanką, ale czy muzułmanki się muszą ubierać jak babcie? No i pomyślałam, że to jest rzeczywiście dobry pomysł na filmik i to odpisa- o tak odpisałam.
Babça Kaşa.
<laughs> Ale nie wiem dlaczego yy, mówi się, że jak babcie, że co, że te chustki, że nie wiem, że my zakładamy chustki, to że wyglądamy jak babcie, czy chodzi o to, że o ubrania długie, o długie sukienki, tego do, do końca nie rozumiem, ale No, hej. Jeżeli to, to, że ktoś jest muzułmanką, to nie każda muzułmanka się ubiera tak, w taki sposób, bo są muzułmanki, które nie noszą chustek w ogóle, ubierają się no, w spódnice krótkie, czy tam jakieś krótkie ubrania. No tak do Turcji przyjeżdżacie, to pewnie widzicie, że tutaj część kobiet jest zakryta, a część no to normalnie poodkrywane chodzą jak Europejki. A też można zobaczyć takie muzułmanki i myślę, że o tych mówicie, że one się tak ubierają y, ładnie, modnie. Y, takie, co mają takie ubrania dopasowane, czy tam chustkę tylko na głowie, ale ubranie takie normalnie europejskie, dopasowane, że widać y, y, figurę i tak, ale i tak wyglądają. Ale słuchajcie, moi drodzy, tak, tak naprawdę, jeżeli ktoś się chce ubierać zgodnie z zasadami islamu, to musi się ubierać skromnie. I y, ubranie się skromne w islamie dla kobiety to jest chustka, y, a jeszcze to, że można pokazywać tylko twarz i dłonie. No i ubranie to skromne dla kobiety to jest y, takie, żeby ono nie pokazywało figury. Czyli no, możecie zobaczyć, że mają kobiety chustkę na głowie i jakąś tam suknię czy jakieś tam inne ubranie, ale ono tak według zasad islamu ma nie pokazywać figury. Ma być, te kształty ciała mają być niewidoczne. Są też, jak widzicie, pewnie nieraz widzieliście, że niektóre kobiety zasłaniają twarze, inne nie. No i niektórzy uważają, że trzeba, inni, że nie trzeba. Różne są opinie w tej kwestii, ale takie ubranie się zgodnie z zasadami islamu, ono ma być skromne, a nie ma być, nie wiem, ubiera się, żeby ładnie wyglądać. Ładnie wyglądać to ja sobie mogę w domu, gdzie mogę sobie zdjąć chustkę, mogę sobie zdjąć ubranie i założyć jakieś krótkie, jakąś bluzkę z dekoltem, czy coś tam innego, co uważam za, nie wiem, że chcę się ubrać. I w ten sposób, ale tak na zewnątrz, to właśnie chodzi o to, żeby zachować tą skromność i ubierać się zgodnie z zasadami islamu. Są muzułmanki, Ibrahim mówił mi, że które się ubierają bardziej sexy niż te odsłonięte kobiety. Że Ibrahim to mi opowiadał, że widział takie dziewczyny, które miały chustkę na głowie, ubrania takie, że widać było, nie wiem, ktoś miał białe spodnie i majtki czarne i, i te majtki prześwitywały przez ubranie i ubrania były takie ciasne, że w ogóle wszystko było widać tak naprawdę. I to nie jest ubranie zgodne z zasadami islamu. No, by taka jest też, no, może moda, teraz w Turcji taka no, moda, też jak ktoś chce pracować gdzieś tam na stanowiskach państwowych, no to jak ubiera chustkę, no to ma większe szanse na pracę i tak dalej. Bo teraz tak, no to jest, można powiedzieć, takiej mile widziane przez y, obecny rząd. No i też, no, też nie kobiety się ubierają tak, zakładają chustkę, jakieś tam ubranie takie, no wiecie, dopasowane czy coś. No bo chustkę zakładają dlatego, że taka kultura, dlatego, że rodzina tego oczekuje i tak dalej. Nie zawsze kobiety zakładają chustkę dlatego, że są takie religijne. İbrahim, sen ne düşünüyorsun bu konu?
Ee, başörtüsü moda değildir.
Ibrahim uważa, że chustka to nie jest moda.
Bir de bu zamanda erkek olmak daha çok zor.
Ibrahim uważa, że teraz jest trudniej być mężczyzną. Neden, ne konuşuyorsun? Co on gada w ogóle?
Çünkü
Dlatego, no.
ya e, yani şöyle, ben her kadının tabii giysisine karışılmaz ama hani her şeyin abartısı kötü.
Ibrahim mówi, że nie chce się wtrącać do ubrań kobiet, ale we wszystkim przesadzać to jest źle.
Mesela aynı şekilde bir erkek giyse sapık derler.
Że jak mężczyzna się tak się ubierze jakoś tak, wiecie, w jakieś takie by obcisłe ubrania bardzo, to yy, tak niedobrze się widzi, jak mężczyzna się tak ubierze, ale jak kobieta to moda.
Ama kadın giyince moda oluyor. Yani yine de hiç kimsenin giysisine karışılmaması gerekiyor.
No i najlepiej się nie mieszać do cudzych ubrań, niech każdy się ubiera jak chce.
Herkes kendine göre artık.
No też tak, też uważam, że nie każdy się ubiera jak chce, jak mu, jak mu jest, jak mu pasuje. Uważam, że nie powinno się nikogo zmuszać do tego, żeby nosił chustkę, ani nie powinno się nikogo zmuszać do tego, żeby ściągał chustkę. Każdy powinien mieć prawo wyboru. Bo na przykład jak ktoś ubierze sobie taką spódniczkę, że majtki widać, to jest w porządku i nikt się nie czepia, a jak ktoś ubierze chustkę, to już jest źle, to już jest indoktrynacja, to już jest, nie wiem, islamizacja, gdzie, no, no nie wiecie, no taka prawda jest, że tylko Bóg wie, na ile my jesteśmy religijni. Na, na zewnątrz można sobie wszystko pokazywać, a tak naprawdę no, wiarę to w sercu trzeba mieć. No, ja noszę chustkę i to ubranie takie skromne według islamu, dlatego że tak jest napisane w Koranie. Uważam, że jeżeli zasady jakiejś religii się przyjmuje, to powinno się ich przestrzegać. Ja się staram przestrzegać wszystkie zasady religijne. Raz mi idzie lepiej, raz mi idzie gorzej, ale się staram. Mam nadzieję, że jak będzie Pan Bóg mnie sądził, to mi wybaczy te moje potknięcia. Moi drodzy, napiszcie, czy live'a byście chcieli, piszcie komentarze pod tym filmikiem. Nie, też tam mówiłam na początku o tej subskrypcji i tak dalej, to już nie będę powtarzać. I do zobaczenia następnym razem. Salam alaikum, pa pa!